Jesiennym szmerem otulam się liści. Chochoły w stogach drzemiące uśmiechem pozdrawiam. Tańczę w paprociach zeschłych z duchem bosym ziemi. Czasem pogrzebię trochę w starociach, to znów cały zatopię w zieleni. Podnoszę dłonie i chwytam szelesty, a z aury złocistej snów wianki zaplatam. W krainie tajemnic ku nieznanemu wędruję. Wiatr coraz dalej i dalej pogania. Wcale zmęczenia żadnego nie czuję. W kolorach brzasku przeglądam się z rana. Marzenia dzikie snują się przy mnie. Druhowie czuli, towarzysz błogi, Będą szybować na piórkach zwinnie, do najpiękniejszej prowadząc mnie drogi. Mirabelki krasne po owocach całuję, dziękuję, że obrodziły tu z dojrzałością. Obfitości oddech w powietrzu paruje. Wielu obdarzą swą słodką sytością. Na mchu zielonym w wilgoci spoczywam. Śpiewam do ptaków na pożegnanie. Niech im życie najlepszym ozłoci. Podziwiam ostatni skrzydlaty taniec. Szeptem zawołam grzyby. Prąd aromatu w kapeluszy chaosie. Prastarym echem ziemi są żywi. Pachną, aż kręci w nosie. Kawę z żołędzi na ogniu zaparzam. Sikorze siostry spoglądają ciekawie. Dąb o zaufaniu mi ciągle powtarza. I tak jesteśmy tu razem, przy kawie. Brzozy wciąż figle płatają mi nowe. Kiedy zasiadam na długie czuwanie, podglądają mnie sarny płowe. Najbardziej cicho staram się dla nich być.
Z puszczykami mgieł duchy poławiam, zjaw dymiących, wolnych i dzikich. Zapomnianych bogów imiona wymawiam. W wierzbach migoczą już chwiejne ogniki, a głowę utulam w ogonie lisim. Rudy przyjaciel odwiedził, usiadł i rozmawiamy o harcach mysich. Mówi, że zrobił, co czynić musiał. Spogląda tak ufnie, zielonymi ślepiami. Wie już, że z druhem jest tu bezpieczny. Często siedzimy tu sobie sami. I tak mija spełniony czas ten bajeczny. O świcie zanurzam się cały w strumieniu. Badam ścieżki i tropy, wodopój. Ciało pogrąża się w ukojeniu. Chłodny a błogi ogarnia mnie spokój. Dębowie pomrukują z daleka. Znowu do siebie po coś wzywają. Szemrze tam z pluskiem pobliska rzeka. Żywioły dziś przemawiają. A ja, bez większych planów, kasztanów uzbieram kosze. Zaniosę jeleniom na czas ich święta. Częstujcie się, bracia. Proszę. I dzików przebudzenia posłucham, jak trzeszczą szuwary łamane. Ucieszę tym swego ducha. Odgłosy to ukochane. W deszczu i słocie nurkuję ze szczęściem. Pomoczę kurtkę, ubłocę kalosze. Niczego chyba nie trzeba mi więcej. Wieści coraz to nowe przynoszę. Wicher zimny pędzi przez pola. Czapkę pożyczyć chce do wędrówki. On już do siebie pieśnią mnie woła. I na nic tu żadne wymówki. Trznadlom i wróblom do snu nucę wieczorem. Te się zlatują, igrając skrzydłami. W kolczastej kryjówce tam mają osłonę. Do zmierzchu zostanę tu razem z wami.
Na miedzy siadam u głogów rumianych, gdzieś w tarninowym zakątku, w ciemności, pośród chrobotów, szelestów słomianych, pogrążam się w swojej dzikości.